Adwentowa czekoladka dostała odtwarzacz MP3. Bardzo się ucieszyła. Szybko przegrała do niego ulubione piosenki, wsadziła słuchaweczki do uszu i wyszła z domu. Szła ulicą, stawiając kroki zgodnie z rytmem muzyki. Już po kilkudziesięciu metrach zastanowiło ją, dlaczego ludzie przestali się do niej odzywać. Co prawda znajomi nadal ją pozdrawiali, ale teraz ograniczali się do uśmiechów, do kiwnięcia głową. Czasami ktoś pomachał ręką. Ale to nie koniec problemów. Kiedy czekoladka postanowiła przejść na drugą stronę ulicy, o mało nie wpadła pod samochód, który dziwnie cicho podjechał. Co prawda zatrąbił, ale jakoś tak nie za głośno. Na poczcie było jeszcze gorzej. Adwentowa czekoladka nie mogła się dogadać z urzędniczką. W ogóle nie wiedziała, o co jej chodzi. Nie pomogło nawet wyjęcie słuchawki z jednego ucha. Pani z okienka była naburmuszona i coś mruczała pod nosem o braku międzyludzkiej komunikacji. Poirytowana czekoladka straciła ochotę na słuchanie muzyki. Zdjęła słuchaweczki i schowała do kieszeni. Wracając do domu spotkała koleżankę. Ta też dostała odtwarzacz. Cześć, widzę, że też masz MP3, powiedziała, zbliżając się do niej adwentowa czekoladka. Koleżanka uśmiechnęła się do niej, pomachała i bez słowa poszła dalej. Co takie małe urządzenie potrafi zrobić z niektórymi ludźmi, zadziwiła się adwentowa czekoladka.